Cześć, siema, witam Was. W końcu się pojawiły w kioskach saszetki FIFA World Cup Brazil 2014 od Panini. Jest to seria naklejkowa. Właśnie od dzisiaj będziemy się z nimi bawić, że tak powiem. Będziemy je otwierać, robić unboxingi. Dzisiaj na próbę kupiłem 5 saszetek, więc sobie je otworzymy. Saszetka jest taka srebrna. Tutaj tak wygląda tył. Więc zaczynamy. I pierwszą naklejką jest Karim Benzema z Francji, Tommy Oar, Australia, Teofilo Gutierrez z Kolumbii, Gervinho z WKS-u i kawałek tutaj stadionu Belo Horizonte. Dobra. To była pierwsza saszetka, teraz druga. I mamy tutaj zespół Chile. Mamy Luisa Suareza, Mac Torres z Kolumbii, Ospina z Kolumbii i Roya z Ekwadoru. Kolejna saszetka. Oj, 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 a tutaj takie jakieś pociachane, porwane. Dobra, zawodnik Meksyku Montes, Bolanos z Kostaryki, Okazaki z Japonii, Shojaei z Iranu i Salihović z Bośni. Kurde, trzy saszetki i żadnej świecącej. Dobra, czwarta saszetka. Tutaj mamy zawodników Australii. Jan Vertonghen z Belgii, Arjen Robben, Bamba z WKS-u i tutaj, o, kawałek areny Corinthians. O, jeszcze w budowie. <laughs> Dobra, i ostatnia saszetka. O, chyba będzie świeciak jakiś. Zobaczymy. Na razie mamy tutaj logo zawodników Nigerii. No i mamy pierwszą kartę, no nie na kartę, naklejkę świecącą. Jest to logo Australii. Teraz mamy Ho z Korei. O, mamy Andrea Pirlo. Pirlo, fajnie, fajnie. I tutaj jeszcze kawałek, o, kawałek Maracany. Fajnie. No więc otworzyliśmy 5 saszetek. Naklejki nie wyglądają źle. Aha, tak wygląda tył naklejek. Co? Pirlo to akurat 327. Aha. Tak jak było w naklejkach Champions League z tego sezonu, z tyłu naklejek są kody. Możecie sobie go wykorzystać. Nie wiem, czy tylko go widzicie, ale ten, kto będzie sprytny, ten się ten. Bo nie mam za dobrej jakości nagrywania. Dobra, pozdrawiam Was, cześć!